Dzień dobry. Kontynuujemy nasze spotkania z zakresu bryły sztywnej. Rozpoczynamy tak naprawdę od zagadnień związanych z momentem bezwładności, które zaczęliśmy na poprzednim z naszym spotkaniu. Możecie ten filmik też zobaczyć, jest w tej chwili dostępny. A teraz będziemy rozwijać tę koncepcję, żeby pogłębić zrozumienie momentu bezwładności, ale już nie pod kątem energetycznym, ale pod kątem związanym z dynamiką. Czyli przypomnijmy sobie, energia kinetyczna dla bryły sztywnej pokazaliśmy na poprzednim spotkaniu, mamy I omega kwadrat na dwa. Teraz skąd się rodziło to I? Ja tak w telegraficznym skrócie powiem, że jeżeli mieliśmy układ punktów materialnych i nastąpiło, następowało obracanie się, tu wybierzemy te wybrane tory tych punktów, z których była skojarzona bryła, czyli mamy I T okrąg, R I i tu jest M I punkt, który ma prędkość V I. To pokazaliśmy, że prędkość i tego punktu to jest omega R I. I teraz, jeżeli mieliśmy energię kinetyczną i tego punktu, mieliśmy M V I do kwadratu na dwa. I jeżeli mamy sumę, czyli że energia kinetyczna to jest suma od i równego jeden do n E K I, czyli mieliśmy M I V I do kwadratu na dwa wysumowane od i równego jeden do n, udowodniliśmy, że ta suma była równa. I teraz uwaga, wstawialiśmy to V I tutaj i dostawaliśmy tak. Suma od i równego jeden do n, tu mieliśmy tak. M, M I to jest tu. Tu mieliśmy omega kwadrat R I kwadrat na dwa i po wyciągnięciu omega kwadrat na dwa mieliśmy tu w środku sumę od i równego jeden do n M I R I do kwadratu. I to oznaczyliśmy jako nasz moment bezwładności I. Dlaczego ja o tym mówię? Bo to jest aspekt, który musimy przypomnieć sobie. Tu zaznaczmy sobie jeszcze, że to jest V I.
I teraz dwie kwestie doprecyzowujące pierwszy kontakt, który mieliśmy z momentem bezwładności poprzednio. Po pierwsze, tu zobaczcie, omegę rysujemy jako wektor. Więc formalnie rzecz biorąc, należałoby skomentować, dlaczego to jest wektor. Jeżeli tu mamy omegę w ten sposób, tu mielibyśmy wektor R I położenia i tego punktu, to łapiąc za omegę w kierunku R I, tu mielibyśmy wtedy V I. Czyli tak jakby mógłbym powiedzieć, że to V I wektorowo to byłaby omega razy wektorowo R I. To jest trudny zapis. I teraz tak samo zobaczcie, jeżeli ten R I byłby tu, to teraz łapiesz za omegę w kierunku R I i V masz do Was. Masz V I. Jeżeli to R I byłoby tu, łapiesz za omegę w kierunku R I i tu masz V I. Zobaczcie, ta cyrkulacja została odtworzona w sposób analityczny. Czyli pierwszy kontakt, teraz mamy drugi kontakt, czyli łapię za omegę w kierunku R I i mam V I. To jest ten związek. Ale żeby poczuć, czym jest ten moment bezwładności, bo pokazaliśmy, że to jest energia kinetyczna i omega kwadrat na dwa i tam podaliśmy analog. Zobaczcie, że moment bezwładności musi charakteryzować rozkład masy względem osi obrotu. Czyli jeżeli ja mam przykładowo taką najprostszy układ, no niech to będzie obręcz. Mamy taką obręcz, która jest dość cienka. To mogę tą obręcz posegregować na takie... A, będzie mi się wygodniej może rysować wyżej. Tą obręcz, o, tą obręcz mogę posegregować na takie kosteczki malutkie. Każda z tych kosteczek ma M I. Tu będę miał oś obrotu. I teraz odległość od osi obrotu tej i tej kosteczki mam tu. I teraz zwróćmy uwagę, że jeżeli ja mam pojedynczy punkt materialny, to będę miał M jeden R jeden do kwadratu. Potem dodaję kolegę plus M dwa R dwa do kwadratu plus i tak dalej M N R N do kwadratu. I to będzie moje I. Teraz jeżeli mamy, że R I jest tożsamościowo równe promieni, promieniowi tej obręczy, czyli jeżeli tu mam obręcz, to dostanę, że I to będzie. I teraz tu będzie to samo, M jeden R kwadrat, M dwa R kwadrat i tak dalej, M N R kwadrat. Jeżeli wyłączę ten R kwadrat przed nawias, to tu mam sumę tych wszystkich kosteczek, z której zbudowałem obręcz. Czyli ta suma to jest po prostu masa obręczy. I dostaję I równa się M R kwadrat. I tu mamy już moment bezwładności dla tej obręczy. I teraz ostatni komponent. Było wprowadzenie z zakresu energetyki. Było wprowadzenie algebraiczne. Teraz połączymy to z momentem siły. Czyli zobaczcie, czyli teraz hipotetycznie przyłożę tutaj siłę. Przyłożę tutaj siłę F, która będzie rozpędzać moją obręcz. Tak mi się trochę krzywo narysowało. F. Teraz moment przyłożonej siły, moment przyłożonej siły M z definicji mamy R razy F. Tu mam moją R-kę. I tak jak żeśmy się uczyli, łapiemy za R w kierunku F-a. Czyli jeżeli to F jest przyłożone po obwodzie, tu by było R, to łapię za R w kierunku F-a. I teraz ja może tak w dwa D to bardziej narysuję, żeby to było widoczne. Jeżeli tu miałbym, o, w ten sposób, tu jest ten R i tu mam przyłożone to F. Czyli to jest ta płaszczyzna, która jest bliżej Was, o ta. Tu jest ta płaszczyzna. Czyli łapiemy za R w kierunku F-a. I zobaczcie, łapię za R w kierunku F-a, czyli moment formalnie rzecz biorąc będzie do góry. Formalnie rzecz biorąc, tu będę miał to M. Tu będę miał to M. Łapię za R w kierunku F-a. Mam moment. Wartość tego momentu, wartość tego momentu to będzie wartość R-a, wartość F-a razy sinus alfa, gdzie alfa, to pamiętamy, jest kąt między R a F. W naszym przypadku no siła jest przyłożona po obwodzie, tu będę miał kąt prosty. Czyli wartość tego momentu, no będę miał wtedy, to będzie jedynką, będę miał po prostu wartość R razy F. I teraz zobaczcie, jak powiązać to z momentem bezwładności. Jeżeli mój moment M ma taki sam kierunek i zwrot jak omega, to jest sytuacja taka, że w drugiej zasadzie dla ruchu obrotowego moment wypadkowy tak, moment wypadkowy, jest równy I razy epsilon. Jest to wektorowo napisane, nikt nie wie, o co tak naprawdę chodzi. Tak jest w oryginale. I teraz wartość momentu M W to będzie I razy wartość tego epsylona, gdzie jest to, no, no jak ten epsylon w ogóle powiązać? Moment wypadkowy. Jak klasycznie mieliśmy równanie Newtona, to mieliśmy siła wypadkowa, to było M razy A. Tak było do tej pory. Teraz mamy ekwiwalent. I dlatego ja rysuję te wektory, żebyście oswoili się z tym. Jeżeli to jest w płaszczyźnie dowolnej, ja obrócę tą płaszczyznę na wprost, to dostajemy coś takiego, że wiemy przecież, że epsylon informuje nas o zmianie omegi w czasie. Czyli jest dodatnia zmiana, czyli jest dodatni epsylon, to omega rośnie. Ciało ulega rozpędzaniu. Jeżeli przykładam siłę po obwodzie, zaczyna to wirować, ciało się rozpędza. Krążek zaczyna wirować. I teraz tempo, w jakim przyrasta mi omega, czyli mam delta omega przez delta t. To jest w ten sposób. To jest niezaprzeczalne. I teraz, jeżeli ta masa jest rozłożona daleko od osi obrotu, to będzie mi trudno rozkręcić tą obręcz. Czyli czujemy, że ten moment bezwładności I jest takim ekwiwalentem dla masy pod kątem obrotów. Czyli jeżeli mam ciężkie ciało o dużej masie, jest mi je ciężko rozpędzić pod wpływem siły. Tak samo jeżeli mam ciało, które jest rozlegle, masa rozłożona względem osi obrotu, będzie mi ciężko to ciało wprawić w obrót. I teraz mamy tak, czyli tempo przyrastania omegi w czasie to jest epsylon. Widzę, że siła to jest promień działania razy F. Czyli jeżeli mam duży moment M, to uzyskam kiedy duże epsylon, czyli duży przyrost omegi w czasie? Kiedy będę miał małe i. Czyli jeżeli będę miał małe i, to znaczy, że masa będzie rozłożona blisko osi obrotu. Czyli to jest takie kolejne podejście, żeby intuicyjnie poczuć, czym jest moment bezwładności. Ogólnie jeszcze tylko jedno, jedna uwaga. Jeżeli tu mamy oś obrotu w ten sposób, to co będzie, jeżeli oś obrotu będzie przesunięta? O tym mówi tak zwane twierdzenie Steinera. Ono mówi, że moment bezwładności względem nowej osi to jest moment względem osi symetrii plus masa obiektu razy x do kwadratu, gdzie x to jest odległość między starą a nową osią obrotu. Czyli jeżeli mielibyśmy przykładowo pręt, Tu mamy I zero i zastanawialibyśmy się, ile będzie moment wynosił bezwładności względem tej osi, gdzie tu oznaczamy jako x. To należy o tym pamiętać, że zwiększenie tej odległości powoduje, że tak jakby względem nowej osi obrotu masa jest oddalona dalej, a w związku z tym pręt będzie dużo trudniej wprowadzić do obrotów. Moment pręta można wyprowadzić, my to zrobimy na następnym filmiku, który wykażemy, że I zero jest równe jedna dwunasta M L kwadrat. To wykażemy na następnym spotkaniu przy założeniu, że pręt ma masę M i długość L. Myślę, że kolejny komponent dotyczący momentu bezwładności, momentu sił mamy. Także do zobaczenia.